Siemanko widzowie, w trzeciej części Minecraft Survival 1.20.4, ale z jak to? Z eksperymentem, czyli wersja 1.21 rzucamy. No to... O! Czy to... To był zombie. No tego zombie tu nie ma. Tu pajączek. Siemka. Nie, tu nie atakuje, dziwny. Ale nie widać diamentów tu. Jak widzieliście w ostatniej części, zdobyliśmy 16 diamentów, bo zrobiłem jeszcze, jak to, diamentowy kilof. I teraz jeszcze więcej szukamy, żeby trochę mieć rzeczy. I są diamenty. Żeby więcej rzeczy sobie zrobić diamentowych. Na przykład narzędzie lub set. Ja idziemy innej, jak to jaskini szukać, bo już całą zwiedziliśmy ostatnio. Tylko gdzie tu jest wyjście? <laughs> Jeden problem. Au. Tu było gdzieś. No to gdzieś tu było wyjście. A, to będę obok. No tak. O tu byłem. Byłem tu, byłem. No i to jest wyjście, ale jeszcze popatrzmy tu. Wątpię, że tu mogą być diamenty, ale... Nie, mowy, no kurde. Chyba. Nie no, już tu nie będzie. Więc idziemy tam, jak pamiętacie, z pierwszej części. Zaraz wam pokażę. Tutaj. Zaraz wam pokażę.
No nie, muszę wykopać to. Tu. Au. Tutaj jeszcze nie byliśmy. I tutaj jeszcze mogą być diamenty, ale wątpię. Bo to musi być jeszcze niżej, niżej. A to nie idzie już niżej. Tak wygląda. Wow, no i za 3 blok. O, diamenty! XD. A może tu? Tu idzie w dół. A pójdźmy. A pójdźmy se. A pójdźmy. O, lawa! To jest chyba ta sama jaskinia. Wszystko łączy się w jedno chyba. To teraz musimy się jakoś stąd dostać. To było tu? Tak, to było tu. Czekaj, nie, jednak nie wiem. Uuu, glider! Uj! Wypadł. Musimy się uleczyć. Z tego drewna to to. I to, bo będziemy może mieli konia któregoś dnia. Nie wiem. Pieska też może, więc weźmiemy te kości. Tu nic nie ma już więcej chyba. No tak, no. Więc jednak to nie tu.
Ile? I umarł? O, to tu. Lecimy do góry. Widzowie, tu idziemy. O Jezu, ile tu mobów. Hej, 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 zostawcie, zostawcie, zostawcie. No. Kolejny zombie. No kurde, ile tych zombie jest tu? A tu to jest moje wykopane. A nie, to było od tego. Od creepera. To wybuchło. A to co tu, co tu jest? A to tu nic. A nie, jest coś. To lecimy zobaczyć. I są diamenty. Yahoo! Trzy. Trzy są diamenty. Są trzy diamenty. 5 diamentów. 6, 7 diamentów. Widzowie, mamy 7 diamentów w jednej rundzie. Mamy 23. Potrzebujemy... Czekajcie, ile potrzebujemy? Dostać... Kolejny spawner. Myślę. O, strzelają siebie. A jak to się zajmę? O Jezu. No nie. No nie, mieczyka. Ale jest obity przynajmniej. Szybko to. Bo nie zdążymy. To weźmiemy. Kości. No, pieska możemy znaleźć. Kolejne kości. Tam się dalej ciągnie, tylko złote jabłka. Za co tylko? A no, nie, odłożyłem po prostu coś. Odłożyłem.
Teraz zdobędziemy patyki i teraz może na diamentowy mieczyk. Żeby się lepiej nie zepsuł. I teraz się podleczę. O, co? O jeny. Co by tu wyrzucić, co? Potrzebuję żelaza. O Jezu, creeper. I kolejny creeper! Co to, spawner creeperów jest tu? Widzowie. Chyba to będzie ostatni odcinek w jaskiniach, w którym będziemy w jaskiniach. Ale jeszcze może być jeden, nie wiadomo. Jeśli nie zdobędę w dzisiejszym odcinku te wszystkie diamenty, co potrzebuję. Niezła, dużo lawy. Ale nie ma. Tu też lawa. Ale ja nic nie widzę. Nigdzie diamentów. Więc jak wyjdziemy na powierzchnię, to chyba idziemy do Netheru. Ojej, prawie tak się przestraszyłem, że wpadnę do lawy. Bo ja nie lubię takich rzeczy. Lepiej tak zamuruję to. Tu nic nie ma. A patrzmy tak do góry bardziej. Może być tu gdzieś. A jak ja tak mówię, żeby patrzeć do góry, to pójdźmy tu. Zobaczmy tu gdzieś, czy nie ma. Wyżej. No nie widzę, no ale... Oj, są diamenty. Kolejne. Jeden, no. Jeden diament. Ale nisko jesteśmy. Uuu, tam to jest maksymalne. Wysoko. Tam na dole. Żelazo. Glow squidy. Przestraszyłem się, co to lata tak. <laughs> Nie toperze się przestraszyłem. Widzowie. No to świetnie. Ale ile glow squidów. Lecimy dalej tu. Czy to tu te same miejsce? No ale nie widzę diamentów nigdzie. Szkoda.
Ale tu jest jeszcze przejście. No i są. Jeden. To żeby cały set mieć, to potrzebujemy jeszcze na łopatę i siekierę. 4, 28 potrzebujemy. Jeszcze ile? 5. 5 diamentów potrzebujemy. I już będziemy wychodzili z jaskini. Widzowie. O. Przetestujemy nasz nowy diamentowy mieczyk. <laughs> W końcu. Idziemy tu. No nie, glowsquid umarły. Ły. Ale który to jest poziom? Jak to coraz wyżej idzie, to są słabe szanse. Co to jest, jakby było minimum spawner? Nie. Au! To cia. To mamy poziom 17. No to chyba będziemy musieli wracać się. Ale chyba jeszcze był jakiś tam tunel gdzieś. Ale tu tylko wyżej jest. Czyli wróciłem tutaj. Diamenty! Kolejne. I kolejne! Co jest? Pominąłem tyle. Tu są 3. Będą 4 chyba. 4, perfekto. No to już. Jak tam jest jeden, to już będę miał tak i tak. Tak będę miał. Jeden. I tak będę miał całe itemy wszystkie. Więc już wychodzimy. 2. 2. Więc sobie wychodzimy teraz do góry, do góry. Sobie kopiemy do góry.
Nudny proces, ale wyjdziemy. W końcu w tym trzecim odcinku na powierzchnię. O, jaskinia? No ale ja wychodzę na powierzchnię. Nie eksploruję już jaskini. No później będę eksplorował, żeby zdobyć ten czarny kamień, no wiecie. No nie, no, czemu? Przez przypadek stawiłem obsydian. Uuu. Zamiast motyki nie potrzebujemy. To zdobędziemy sobie lapis. No do enchantingu się przyda. Bo skraftujemy jeszcze w dzisiejszym odcinku. O, jeszcze diamenty! Jeszcze kolejne diamenty, ale jeden. No. Jeszcze jest tu jakiś lapis? Jest! O! Jeszcze ile? Czy tak będzie? Powinien być. No jest! Więc jeszcze możemy wychodzić, tak wystarczy. A teraz jeszcze. Gdzie to było? A tu. To było tu? Gdzie to było? A tu. O, już mamy taki normalny stone. No to nieźle. No nie. Uff. O kurde. Przestraszyło mnie to trochę. Który mamy poziom? No to słabo. Co my możemy tu wyrzucić? Ryby. Nie potrzebuję. Nie potrzebuję ryb. No ryb to ja nie potrzebuję. Czyli potrzebuję. Nie no, dirt. Kolejny dirt.
No nie mogę. Wylałem przez przypadek. Który już mamy poziom? 30. Proszę, żeby to nie były góry. Bo jak góry, to będziemy kopali się długo. Bierzemy światło słoneczne. <laughs> W końcu. Widzowie. No weszliśmy do jaskini w pierwszym odcinku. A teraz wychodzimy w trzecim odcinku, więc trzy odcinki. No to chyba wygląda na góry. Już pięć. O nie, dirt. Nie potrzebuję. Ale mam diamentowe. No. Mamy. No nie ma jeszcze światła słonecznego, ale się prześpimy. Uciekamy. Proszę, żeby nie wybuchł. Światło słoneczne. Wow. I to nawet niedaleko wykopaliśmy się. Bo to jest stara wioska, to. Golem walczy z Endermanem. Proszę, Enderperła. O, teraz nie ma Enderperły. Szkoda, ale... Nieważne, okej, ale siemanko widzowie, widzimy się w następnej części Minecraft Survival, czyli czwartej tej serii, czyli Minecraft Survival 1.20.4. Nara!